Ukradli rower i znalazłem tak. Znaczy ukradł, albo ukradli. Poprzebijane koło przednie. Puść mnie, Aldona. Przebite koło tylne. Kierownica skrzywiona. O. Widać? Ma być tak, tak jest. Tutaj jest luz na kierownicy. Uszkodzona. O, tu. Tu jest luz. No co jeszcze? Bagażnik rozwalony całkowicie. No i rower znalazłem na rogu Wesołowskiego i Lisiej. A stał tutaj w tym miejscu. Dzwoniłem na 112 3 czy 4 razy. Na straż. Dzwoniłem też na straż. Do komendy wojewódzkiej, że tablica wisi jedna i że drugą mi umieścili tutaj na drzwiach, że ktoś wszedł, że tablice kradzione. Powiedzieli, że nie przyjadą. Jeszcze mnie straszyła ze straży, ze 112 mnie straszyła operatorka, że zrobi wniosek na mnie do sądu o ukaranie za to, że dzwonię. A mówiłem, że się boję, że mogą przyjść jeszcze i boję się agresji, a tablice nie dała mi dojść do słowa, że tablice są kradzione i że ktoś wszedł. Nie dała mi dojść słowa i koniec. W papierach mają napisane, że psychicznie chory, schizofrenia i koniec, nie przyjadą. No. No i po tym dzwonieniu poszedłem spać i usłyszałem może po jakiejś pół godzinie, jak się położyłem, z jakieś hałasy. No i co się okazało? Weszedł tutaj na teren, przez siatkę przeszedł, tutaj przez bramkę. No i wziął rower, zabrał, ukradł, przełożył przez płot. No i ukradł ten rower. Wtedy. Ja to zobaczyłem dopiero rano następnego dnia, czyli chyba w niedzielę, czy w sobotę. No i później ten rower znalazłem wieczorem tam na tamtym, tym, w niedzielę wieczorem znalazłem. Tam na rogu leżał, ale już uszkodzony, porozbijany. No, znalazłem też tutaj w koszu chwasty wrzucił ktoś. Czy to wiadomo, bo tutaj normalni ludzie, w większości to są tacy w miarę normalni ludzie. Ale są też takie tutaj adresy dwa, że to oni właśnie. Dwa adresy są. A pozostałe to tak w miarę, nie? Albo normalni, albo w miarę nieszkodliwi.
No i tak, no poszedłem, zgłosiłem na policji to, że były, że kradzież roweru, no i że tablice i tak dalej, to przyjęli kradzież roweru z ociąganiem na Trzemeskiej. O Jezus, jakie miałem problemy tam z nimi. Traktowała mnie jak głupiego, powtarzała po ileś razy, kręciła jakieś głupie docinki, pisała bzdury. W każdym razie, mówiąc w skrócie, poniżała, naśmiewała się ze mnie policjantka, komisarz na Trzemeskiej. W każdym razie wzięła i pisała nie to, co mówiłem. Czytałem protokół raz, mówię, niech pani poprawi to, bo to nie. On to wzięła, podarła drugi raz, przepisała i tak mówię, proszę panią, znowu źle jest. Niech pani to poprawi, ja tak nie mówiłem. Mówię, co poprawić, znowu poprawiała. I tak w sumie 5 razy podarła i dopiero za szóstym razem ja już machnąłem ręką, powiedziałem, ja się pani boję, proszę panią. Popatrzę na nią, jak on się zachowuje, jakaś kurczę, zaraz i palma odbije, kurczę, bo to ile, 6 razy drze, 5 razy drze, to mówię, to już nie ma co, bo to kurczę są na tym komisariacie wzięli i zabili tego Stachowiaka, Igora Stachowiaka, zabili normalnego człowieka, 26-letniego w tym publikacji. Także to mówię, nie ma co z nimi zaczynać tutaj, bo to przecież kurczę są nieodpowiedzialni ludzie. Naśmiewała się w końcu, jakoś coś tam stworzyła, napisała, że mam iść do psychiatry, że pójdę do psychiatry i tak dalej. Powiedziałem na początku, że ja mam według tego, według sędziego, to ja jestem niebezpiecznie chory, niebezpieczny jestem, że mogę zabić i że mam urojenia oraz mam omamy wzrokowe. Ale to nie, to wynikało z tego, z opinii tego biegłego psychiatry. Ale natomiast sędzia powiedział, że jestem psychicznie chory, że mam urojenia, że mogę zabić i no i co? No i nic. No. I że on od razu wiedział na podstawie ubrania, że jestem psychicznie chory, a później się zastanowił, mówi na podstawie pism, co nie? Tak jak jakby na podstawie wyglądu mógłbym powiedzieć też, że ktoś jest psychicznie chory, że ktoś bierze narkotyki, co nie, jak ma dredy. Tak jak na przykład ta biegła sądowa z psychiatry, która przyszła od psychiatra przyszła właśnie z dredami. To też można by powiedzieć sędzia, że bierze narkotyki, bo ma dredy, prawda? Na tej samej zasadzie. No i to tak wyszło. No i poszedłem później na drugi dzień, polazłem i mówię, zgłoszę, jeszcze dzwoniłem że rower znalazłem zniszczony, prawda? Na tym. O tablicach nic nie pisała, ani o wejściu też nic nie pisała. Napisałem, że później, że znalazłem ten rower zniszczony wieczorem, to dzwoniłem na Rakowiec i później poszedłem w poniedziałek, żeby zgłosić niszczenie roweru, prawda? To gdzie to? Nie przyjął, powiedział, mówi, dał mi kartkę i powiedział, żebym się zgłosił do tej policjantki, bo ona będzie prowadziła, co nie? No i przyszedłem chyba następny dzień, zadzwoniłem we wtorek, okazuje się, że ona tylko przyjęła zgłoszenie, a prowadzi będzie na Rakowcu i nic z tego, co nie? No i tak znowu się ślizgają, co nie?
A i tak to jeszcze nie jest zgłoszone, to zniszczenie mienia nie jest, czyli roweru nie jest zgłoszone. Bo nie przyjęli. Dziękuję.